Zadanie szóste. Wskaż rysunek, na którym przedstawiony jest zbiór wszystkich liczb spełniających ten oto podany warunek. Żeby nie analizować każdego z tych rysunków, narysujemy sobie swój. Czyli jest oś mniej więcej prosta x, a my zajmiemy się tym warunkiem. Więc jedenaście ma być mniejsze lub równe dwa x odjąć siedem, to jest pierwsza rzecz, i jednocześnie ma być dwa x odjąć siedem, ma być mniejsze lub równe piętnastu. Mamy dwie nierówności, które musimy rozwiązać, są dosyć proste, więc pójdzie szybko. W takim razie siódemkę przenoszę tu, czyli mamy osiemnaście. Ma być mniejsze od dwóch x, podzielimy to na dwa, czyli mamy dziewięć, czyli x ma być większy lub równy dziewiątce. Z tej strony natomiast mamy dwa x ma być mniejsze od dwudziestu dwóch. W takim razie x ma być mniejsze od jedenastu. I teraz tak, x mają być większe od dziewiątki, tu jest dziewiątka, tutaj jest jedenastka. X mają być większe, no to napiszemy to po ludzku. X mają być większe od dziewiątki, w takim razie większe lub równe, przepraszam. <laughs> Czyli tu jest zamalowane, a x mniejsze lub równe jedenastki są tutaj. Dobra, rachu ciachu, mamy to tu. A zatem część wspólna tego to to jest to. I już pięknie widać, że to jest odpowiedź D.